Dobrze złączone imiona one, Jezus, Maryja, Józef. Świat ozdabiają, niebo nam dają. Jezus, Maryja, Józef. Świat ozdabiają, niebo nam dają. Jezus, Maryja, Józef. Pomoc żyjącym, umierającym. Jezus, Maryja, Józef. Szczęście jest wszędzie, gdzie tylko będzie. Jezus, Maryja, Józef. Szczęście jest wszędzie, gdzie tylko będzie. Jezus, Maryja, Józef.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do Świętej Rodziny. Dzień drugi. Nowe rodziny. Intencja za narzeczonych i nowożeńców. Właśnie w tym czasie wiele par narzeczeńskich z różnych powodów zastanawia się nad swym przyszłym małżeństwem. Muszą głęboko przemyśleć swoje zobowiązania, którymi zwiążą się na zawsze. Zobowiązania te wymagają prawdziwej miłości, pełnego oddania się, wzajemnej akceptacji i pomocy w codziennym życiu. To bowiem leży u podstaw rozwoju każdej nowo powstającej rodziny. Modlitwa. Boże, zawsze wierny swym obietnicom, prosimy Cię, wspomóż nowożeńców już u samego progu ich pożycia małżeńskiego. Niech wzajemna miłość stanie się zaczynem ich osobistego dążenia do doskonałości i niech będzie nim również dla tych, z którymi tworzyć będą wspólnotę rodzin.
Otwórz szeroko ich serca na przyjęcie dzieci zrodzonych z ich wzajemnej miłości, zgodnie z Twoją wolą. Maryjo i Józefie, którzy przygotowaliście w Nazarecie grunt pod wzrost Jezusa w latach mądrości i łasce. Obdarzcie wspaniałomyślnym sercem rodziców, aby miłując swoje dzieci, jednocześnie też przekazywali im tę miłość, tak by i one były zdolne kochać drugich. Prosimy o to przez wstawiennictwo Najświętszej Rodziny z Nazaretu, Jezusa, Maryi i świętego Józefa, wzoru wszystkich rodzin chrześcijańskich. Amen. Błogosławiony Bóg naszych rodzin. Błogosławiony jesteś, Boże Wszechświata. Tak, błogosławiony jesteś, Panie, Boże naszych rodzin, Boże naszej codziennej pracy, Boże naszych radości i naszych smutków. Modlimy się do Ciebie za tych wszystkich, którzy cierpią, za tych, którzy nie mają pieniędzy, za tych, którzy nie mają wykształcenia, za tych, których nie darzy się uczuciem. Uczyń nas wrażliwymi na ich potrzeby i naucz nas dzielić się z nimi. Modlimy się do Ciebie za bezrobotnych i za ludzi młodych, którzy poszukują pracy. Dopomóż nam przygotować dla nich miejsce w naszym społeczeństwie. Modlimy się do Ciebie za chorych, za tych, którzy utracili wszelką nadzieję na powrót do zdrowia, za tych, którzy zbliżają się do śmierci. Wspieraj ich, dodawaj otuchy, pocieszaj, daj im cierpliwość i pogodę ducha. Modlimy się do Ciebie za tych, którzy cierpią głód w tym kraju, za tych, których wygnano, za uchodźców. Panie, szafarzu tego, co niemożliwe, połóż kres naszym udrękom, rozszerz nasze serca i połącz nas we wspólnotę. I w końcu modlimy się do Ciebie za wszystkich naszych braci i siostry na świecie, w których odnajdujemy Twój obraz. Modlimy się do Ciebie i Cię błogosławimy za rodziny, a zwłaszcza za te, które składają Ci w ofierze życie swoich ognisk domowych.
Akt poświęcenia się rodzin Najświętszej Rodzinie. O Jezu, Zbawicielu nasz najmilszy, który z nieba zesłany dla oświecenia świata nauką i przykładem, większą część doczesnego życia swego chciałeś spędzić w ubogim domu w Nazarecie, pokorny i poddany Maryi i Józefowi, uświęcając tę rodzinę, która miała być wzorem dla wszystkich rodzin chrześcijańskich. Racz przyjąć łaskawie tę rodzinę naszą, która teraz Tobie się oddaje i poświęca. Broń ją i strzeż, utwierdzaj w niej świętą bojaźń swoją, pokój i zgodę chrześcijańskiej miłości, by stała się podobną do boskiego wzoru Twej rodziny i aby wszyscy do niej należący, nikogo nie wyjąwszy, wieczną szczęśliwość osiągnąć mogli. O Maryjo, najukochańsza Matko Jezusa Chrystusa i nasza Matko, swoją miłościwą przyczyną uczyń miłym Panu Jezusowi to nasze pokorne ofiarowanie i wyjednaj nam Jego łaski i błogosławieństwo. O Józefie, najświętszy opiekunie Jezusa i Maryi, wspieraj nas Twymi prośbami we wszystkich duszy i ciała potrzebach, abyśmy mogli wraz z Maryją i z Tobą wiecznie wychwalać Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Amen. Nawiedź ten dom. Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom. Oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki. Niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Litania do Świętej Rodziny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Boga żywego, który stając się człowiekiem z miłości ku nam, uświęciłeś więzy rodzinne, zmiłuj się nad nami. Najświętsza Rodzino, obrazie Trójcy Przenajświętszej na ziemi, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, doskonały wzorze wszelkich cnót, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, wzgardzona w Betlejem od ludzi, ale uczczona śpiewem aniołów, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, odbierająca hołd pasterzy i mędrców, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, wysławiona przez starca Symeona, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, prześladowana i wygnana do obcej ziemi, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, żyjąca w ukryciu i nieznana, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, wierna przepisom prawa pańskiego, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, której opiekun jest wzorem miłości ojcowskiej, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, której matka jest wzorem miłości macierzyńskiej, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, której dziecię jest wzorem posłuszeństwa i miłości synowskiej, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, patronko i opiekunko wszystkich rodzin, wspomagaj nas. Najświętsza Rodzino, ucieczko nasza w życiu i nadziejo w godzinę śmierci, wspomagaj nas. Od wszystkiego, co zakłóca spokój i jedność serc, zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od rozproszenia umysłu i serca zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od oziębłości w służbie Bożej zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od szukania przyjemności i wygód światowych zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od przywiązania do dóbr ziemskich zachowaj nas, Najświętsza Rodzino.
Od pragnienia próżnej chwały zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Od złej śmierci zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez najdoskonalsze zjednoczenie serc waszych zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez wasze ubóstwo i waszą pokorę zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez wasze doskonałe posłuszeństwo zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez smutki i bolesne przejścia wasze zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez pracę i trudy wasze zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez modlitwy i milczenie wasze zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Przez doskonałość czynów waszych zachowaj nas, Najświętsza Rodzino. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Panie. Rodzino święta, uciekamy się do Ciebie z miłością i nadzieją. Daj nam poznać skutki Twej zbawiennej opieki. Módlmy się. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Za rodziny rozbite. O dobry Jezu, Ty tak ukochałeś rodzinę, czego mieliśmy przykład w Nazarecie, Kanie Galilejskiej, podczas spotkań u Twych przyjaciół Marii, Marty i Łazarza. Spojrzyj łaskawie na te rodziny, które z różnych powodów zostały rozbite. Pomnij, że uświęcone zostały one sakramentem. Daj im moc, aby mogły naprawić to, co się jeszcze da uratować. Daj moc wszystkim osobom pokrzywdzonym, które nie przyczyniły się w żaden sposób do rozłamu.
Otocz opieką, zwłaszcza dzieci, najwięcej cierpiące z powodu rozstania rodziców. Daj także siłę przebaczenia i uzdrowienia psychicznego oraz moralnych zranień. Wskaż drogę ku nowemu życiu wypełnionemu Twoją łaskawą miłością i miłosierdziem. Niech Duch Święty ześle potrzebne dary i moc pocieszenia. Amen. Modlitwa końcowa. Boże, od którego pochodzi wszelkie ojcostwo w niebie i na ziemi. Ojcze, który jesteś miłością i życiem, spraw, aby każda rodzina na ziemi przez Twego Syna, Jezusa Chrystusa, zrodzonego z niewiasty i przez Ducha Świętego stawała się prawdziwym przybytkiem życia i miłości dla coraz to nowych pokoleń. Spraw, aby Twoja łaska kierowała myśli i uczynki małżonków ku dobru ich własnych rodzin i wszystkich rodzin na świecie. Spraw, aby każde młode pokolenie znajdowało w rodzinie mocne oparcie dla swego człowieczeństwa i jego rozwoju w prawdzie i miłości. Spraw, aby miłość umacniana łaską sakramentu małżeństwa okazywała się mocniejsza od wszelkich słabości i kryzysów, przez jakie nieraz przechodzą nasze rodziny. Spraw wreszcie, błagamy Cię o to za pośrednictwem świętej rodziny z Nazaretu, aby Kościół wśród wszystkich narodów ziemi mógł owocnie spełniać swe posłannictwo w rodzinach i poprzez rodziny. Przez Chrystusa, Pana naszego, który jest drogą, prawdą i życiem na wieki wieków. Amen.
Was ufność wielka i pomoc wszelka. Jezus, Maryja, Józef. Mnie drogę wieczną sprawcie bezpieczną. Jezus, Maryja, Józef. Mnie drogę wieczną sprawcie bezpieczną. Jezus, Maryja, Józef. W niebo wprowadźcie o duszy Jezus, Maryja, Józef. Przez szczerą skruchę sprawcie otuchę. Jezus, Maryja, Józef. Przez szczerą skruchę sprawcie otuchę. Jezus, Maryja, Józef.